Czy słyszałeś już o tym mobilna parafia kropka p l? My jako Przystanek Jezus, a także Zespół Konferencji Episkopatu Polski do Spraw Nowej Ewangelizacji korzystamy z tego narzędzia. To jest bardzo dobre narzędzie do tego, aby komunikować się z ludźmi. To jest coś niesamowitego, że wokół nas żyją ludzie, którzy są profesjonalistami w swojej dziedzinie i potrafią to, co jest ich narzędziem pracy, zastosować do dzieła nowej ewangelizacji. Między innymi właśnie ten projekt, o którym dzisiaj Wam mówię i bardzo gorąco Was zapraszam, zachęcam do tego. Korzystajcie z tych narzędzi, aby skrócić dystans pomiędzy naszymi wiernymi, między ludźmi, a także tymi, którzy nas nie znają, a instytucją Kościoła. Bo tak naprawdę czym jest instytucja Kościoła? To nie jest tylko zbiór jakichś praw, to nie jest zbiór jakichś zwyczajów, jakichś tradycji. To są żyjący ludzie. Pozwólmy się poznać ludziom jako ci, którzy o nich są zatroskani, którzy prawdziwie są pasterzami, którzy paszą, pasą swoje owce, a nie golą. Pozdrawiam.